Cześć! Dzisiaj materiał o takim nowoczesnym rozwiązaniu do montażu rur, przewodów, różnego rodzaju elementów, czyli takich uchwytach montażowych producenta BRS Group. A jeśli mowa o BRS Group, to jest z nami oczywiście przedstawiciel tego producenta, Kuba. Cześć Kuba.
Cześć Bartku, witaj.
I wyjaśniał nam będziesz, do czego to służy i jakie są tego zalety. Zapraszam Was do pełnego materiału. Zacznijmy od podstaw. Tu mamy całe opakowanie, tu widzę mamy pojedynczo. Co to są te uchwyty?
Bartku, te uchwyty to system, który służy do montażu rur, peszli, przewodów na różnych materiałach. Czy to jest drewno, płyta, pustak, gazobeton, wszędzie znajduje swoje zastosowanie.
Czyli na różnych materiałach. A jakie mamy dostępne opcje montażu, bo każdy materiał będzie wymagał innego umocowania.
Tak, nasze obejmy mają możliwość zamontowania poprzez trzy rodzaje kołków: ósemki, szóstki i czwórki.
Czyli tu mamy czwórki, po skosie szóstki i ósemki. A powiedz mi, a gwoździe?
Dokładnie.
Ewentualnie gwoździarką?
Wiesz co, można jak najbardziej użyć gwoździarki, używając otworów 4 mm.
Dobrze, na pewno nasi widzowie będą ciekawi, co to za materiał, z czego zostało wykonane, bo jest to również ważne, szczególnie jeżeli ktoś właśnie użyje gwoździarki i mocno ten gwóźdź tu będzie wbity, czy to nie ulegnie zniszczeniu.
Mhm.
Czyli mówiąc krótko, czy nie pęknie.
Obejmy są, czy nie pęknie? Obejmy wykonane są z technicznego tworzywa, jest to poliamid, jest to bardzo mocne, wytrzymałe tworzywo, no i to nam gwarantuje to, że nic się z tym nie będzie działo.
Produkcja również w Polsce?
Wszystko w 100% produkujemy w Polsce.
Czyli odlewane w Polsce na wtryskarkach.
Tak, produkowane metodą wtrysku, dokładnie.
Co znajdziemy w takim zestawie? Tutaj mamy wyjęte pojedyncze sztuki, mamy osobno opaski, tutaj mamy cały komplet zapakowany, czyli decydując się na zakup, co klient dostaje.
Mhm. Wiesz co, w zestawie jest 10 takich podstaw i 10 opasek zaciskowych.
Jaka długość tych opasek?
30 cm, co nam w zupełności pozwala na spięcie nawet największej ilości rur, przewodów ze skroplinami.
Tu widzimy taki standardowe umocowanie dla dwóch rur, dla klimatyzacji tych najbardziej popularnych, czyli 2,5, 3,5 kW. Mamy rurkę 1/4 cala, 3/8. Mamy przewód oraz to jest chyba nawet pięciożyłowy dokładnie i mamy wąż do skroplin i widzimy, że bez problemu zmieściłoby się tego tutaj dużo, dużo więcej.
Pięciożyłowy, tak i tak. Dużo więcej, dokładnie tak.
Dobrze, powiedz mi jeszcze, bo do tej pory najczęściej takie montaże były wykonywane, z tego co przynajmniej ja wiem i się orientuję, na taśmie perforowanej.
Zgadza się.
Jakie są w takim razie zalety tego typu uchwytów?
Na pewno nasze...
Oprócz tego, że są wykonane w Polsce.
Oczywiście, <laughs> najważniejsze. Bartku, ten system daje nam możliwość położenia rur w tych uchwytach i ustawienia ich. Dopiero w momencie, kiedy mamy w pełni ułożony rurociąg od jednostki zewnętrznej do wewnętrznej i wiemy, że już wszystko jest ustawione tak, jak powinno być, wtedy następuje zaciągnięcie opaski i dociśnięcie całej instalacji do podłoża. Czy to jest ściana, czy to jest sufit, czy to jest bruzda. A opaska, taśma perforowana nam tej możliwości nie daje.
Dobrze, czy jakbyś tak mógł w kilku krótkich słowach podsumować, na co właśnie zwrócić uwagę, montując
Przede wszystkim dobór odpowiednich zamocowań, czyli kołków szybkiego montażu, wkrętów ciesielskich do odpowiedniego podłoża.
te uchwyty?
Następnie wprowadzenie rur do opasek i zaciśnięcie ich.
Dokładnie. Jeszcze tak mi się wydaje, że nie tylko, bo tutaj oczywiście skupiamy się na chłodnictwie, klimatyzacji, na prowadzeniu tych rur, ale również wydaje mi się, że są one bardzo estetyczne, jeśli chodzi o wykonanie i możemy je zastosować, a wiemy, że teraz w tych czasach ten styl industrialny jest stosowany nie tylko w przemysłowych pomieszczeniach, w galeriach różnego rodzaju, w restauracjach, ale również w prywatnych domach. I załóżmy, te sufity są tak zwane gołe, bez żadnego wykończenia i myślę, że wtedy estetyka tych opasek mocno...
Mhm. Dokładnie. Dokładnie te uchwyty dają nam możliwość w estetyczny sposób ułożenia takich instalacji, właśnie czy to będą rury, czy to będą peszle, czy to będą przewody. Można je właśnie ładnie, estetycznie, schludnie ułożyć na sufitach, na ścianach.
I nawet myślę, że jakieś grubsze rury, bo tutaj te opaski i tak mamy dość długie, 30 cm, ale jeśli ktoś będzie chciał wykorzystać jakieś lżejsze, grubsze materiały, to
Spokojnie, spokojnie rury tak samo wentylacyjne, spokojnie do średnicy podejrzewam.
również można sobie podmienić tą opaskę i nawet tutaj metrowe zastosować, prawda?
Można podmienić, można połączyć i rury, czy tam 80 czy 100 mm jak najbardziej też można na nich zamocować.
Albo połączyć dwie. Czyli krótko podsumowując, jest to świetne rozwiązanie nie tylko dla instalatorów, ale również dla prywatnych użytkowników, którzy chcą estetycznie wykończyć poprowadzenie różnego rodzaju, czy to instalacji, czy czegokolwiek innego.
Dokładnie tak.
Dobrze, w takim razie pięknie Ci dziękuję za pomoc w przedstawieniu.
Dzięki, Bartku.
Was oczywiście zapraszam do zakupu i wypróbowania. Myślę, że na pewno będziecie zadowoleni z tego produktu. Wrzucamy Wam teraz też kilka przebitek, jak to wygląda na budowie, w jak łatwy sposób to możemy zamontować.
Cóż, pozostaje mi Was zaprosić nie tylko do zakupu, ale również do obejrzenia pozostałych naszych materiałów. Także trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!